Daleko mam do Subilusa i do tego trolla.
W trakcie jednej akcji doskoczysz do trolla. Masz jakieś 12 metrów max.
Ile metrów, bo...
To już tak max, że max.
Okej, dobra.
Bo tam masz chyba 18 metrów?
No, 18 w biegu.
No z 18.
Tylko.
18 w biegu.
Gumę?
Tylko że masz chyba 10 metrów w normalnym poruszaniu się. Dużo szybszy jesteś, czy 9, no 9, 10, coś takiego.
9 mam. No, 18 w biegu.
No. Ale tu jesteś w stanie dobiec.
No, to tylko tak rozkręcę.
No, czas leci.
Dobra.
Widzisz, jak Subilus jest okładany. Gdyby nie zaklęcie, to już tam byłoby zdrowo. No.
Ile mam do niego? 12 metrów?
Max.
Okej, czyli z tego miejsca, co stoję, użyłam na niego próżniowej pięści. 15 metrów zasięgu. To jest.
Okej. Okej.
50%, że trafisz w trusie.
I 50, że nie. <laughs>
Albo i albo. O, to pewnie nie trafię.
Skupiasz się na uderzeniu i widzicie powietrze, jak zostaje zasysane.
16.
Berry odwraca się w tym samym kierunku, patrząc jakby znowu bojąc się, że to ta sama bomba, <laughs> która ściągnęła wcześniej tyle punktów życia z jego.
17 na trafienie.
Nie ma opcji.
No to jeszcze drugi raz trafię. 28. 9.
Spoko. <laughs> Easy.
Ech, dobra. Czyli tak, czekaj, pierwszy kij sobie odejmę.
Okej.
Tak jak być powinno. 7. 5. I użyję tutaj 6. Dobra, stajemy 2 kije.
Potrzebne ci jakieś kostki?
I tak będę rzucał. 42.
Okej.
Uderzenie próżniowe.
Dobra.
A, i go przewalam.
Jest przewalony.
Okej. Uderzasz. Widzisz, jak krzewy tylko poruszyły się wzdłuż twojego uderzenia. Uderzenie jest celne i trafia idealnie w punkt. Dostrzegasz tylko, jak część klatki piersiowej przeciwnika zostaje oderwana, odsłaniając serce, które rozbryzga się przy uderzeniu. Rzucaj spostrzegawczość i ty sobie się też.
Ja już w dresie, spierdalaj stamtąd, bo wybuchnie. 19 na kostce, czy 27.
Okej.
Widzisz, jak na jego plecach, pod płaszczem.
7.
Subilu, skacz, kurwa, jak najdalej!
7.
Okej. Nie dostrzegasz niczego specjalnego poza oderwaniem części ciała przeciwnika przez uderzenie Xerosa. Próżniowa pięść wybija otwór w klatce piersiowej przeciwnika i rozbryzguje serce, trochę ochlapując ci zbroję. Słyszysz tylko w jego turze. Dobra. To Xeros jedna akcja. Druga? A nie, bo tam miałeś ataki pełne, nie?
Tak, bo nie trafiłem drugiego.
Spoko. Subilusie. Słyszysz od Xerosa co?
Kurwa, odskakuj jak najszybciej!
To uciekam. W bliżej nieokreślonym kierunku.
Okej, bierzesz nogi za pas, odwracasz się i uciekasz. W sumie pokonujesz to dosyć dużą odległość, także tutaj to spokojnie.
No ja jestem szybki.
Uciekasz, biegnąc przez krzewy, nawet nie patrząc, po prostu słuchasz swojego towarzysza, co tylko ci powiedział. Odwracasz się i biegniesz w kierunku obozu, czy w kierunku Xerosa?
No do Xerosa dobiegnę, niech będzie.
Dobra, biegniesz w kierunku Xerosa.
Już radzę tam, kurde, jakoś coś.
Dobiega praktycznie do ciebie. No zawsze wyjdzie nie w swojej turze. Romanie.
Przygotowuję zwój kuli ognia. Gdy usłyszę, że atakuje tą iluzję, rzuca i wyskakuje z tego pomieszczenia. Z tej chatki.
Okej. Dobra, tylko że jeżeli znajdzie wejście, nie, do chatki, to zablokuje wielkością swoje wejście.
No. Ale jak wejdzie i zaatakuje?
A żebyś go tam...
No. Niewidzialny jestem, mam przyspieszenie, więc szybko to zrobię.
Okej. Spoko, spoko, bez żadnego problemu. Czyli przygotowujesz się razem z kulą ognia, żeby tylko wybiec z chatki.
Tak.
Dobra.
Jako że go nie widzę, to przynajmniej będę słyszał, że... I go ustawiam ten, żeby był jak najdalej wejścia, ta iluzja, żeby musiał podejść.
Dobra. Bery.
Czyli biegnę do tego madza.
Okej. Dobiegasz do maga. Stajesz mu dosłownie przed twarzą. Rzucaj na wolę. Jeszcze raz.
Wyprzedził mnie?
Wyszedłeś.
<laughs>
Zaraz wrócimy do tego, spokojnie.
22.
22. Okej.
Zabije mi maga, ja kurwa.
Udaje ci się oprzeć efektowi.
Mam plan.
Co robisz? Masz dwie akcje.
Zwracam się do... No to Madzu, koniec madzowania. <laughs> I rzucam pomniejszy krąg antymagiczny.
Okej. Tam nie muszę nic rzucić, muszę? Nie pamiętam.
Kurwa, i cały plan w pizdu.
Nie, to działa po prostu, tak? 6 metrów ode mnie.
Okej, i tam co jest?
Wszelka magia przestaje działać, wszelkie magiczne zdolności, przedmioty, zaklęcia tracą swoje efekty, dopóki znajduje się w kręgu.
Mhm.
Wszelkie zaklęcia rzucone w kręgu lub wchodzące w jego zasięg muszą zostać poprzedzone rzutem na wolę 16.
Znajdujący się w kręgu lub wchodzący w jego zasięg. 16.
Tak.
Okej, to spokojnie się udaje, 22. Więc w tym momencie zaklęcie się nie przerywa jeszcze. W trakcie jego trwania tury jeszcze masz jedną akcję.
Weź go tak.
No to piznę go już tym młotem przez...
Dobra.
Bo on na odległość, nie?
Bo bez młota to nie robota.
On tylko na odległość. Z bliska jak podejdziesz do niego, to będziesz miał zawsze okazję na atak przeciwko niemu, gdy będzie chciał spleść zaklęcie. On nie da rady spleść zaklęcia.
Ale już jestem pod jego ryjem i już mnie wkurwił.
No to zajeb mu właśnie, no.
Czekaj, on rzuca zaklęcie.
9, 20.
Jesteś w stanie w trakcie trwania jego zaklęcia masz przewagę w rzucie, więc rzucasz dwa razy na. I masz jeszcze, pamiętaj, 10, K10 do możliwości do rzucenia od Romana.
9. Premia.
Z inspiracji.
No to dorzucam, kurde, to jest 31 w takim razie.
K10 musisz rzucić.
Aha, K10.
No.
A, to nie, nie chcę tej. <laughs> To są środki. No to 29.
Okej. To 30. 29. Dobra.
Czyli...
Okej, spokojnie trafiasz. Rzucaj obrażenia.
Prześladowca.
A ja rzucam koncentrację. Od razu.
8.
17. Musisz wyrzucić więcej niż 17 obrażeń, żeby przerwać zaklęcie. Jego.
12.
Dasz radę.
Czekaj, gdzieś ja miałem zapisane obrażenia.
No zakładam, że na karcie postaci.
Ale ten bonus łączny.
Aha. Komórka pamięci.
Zakładam, że na karcie postaci.
Premia do ataku.
Mhm, to nie to. Możesz podliczyć szybko. Premia z siły plus to, co tam masz na tym młocie.
6.
Tu masz obrażenia. Jakieś obrażenia.
No.
No.
2, 6. 10, 18.
Okej.
Ile miałem rzucić?
17.
17.
Dobra,
<laughs>
O.
udaje ci się przerwać zaklęcie. Nie słyszycie już tego dudniącego dźwięku rozchodzącego się po lesie. No. To jest koniec twojej tury. Proszę cię bardzo, Mysteri.
Dobra.
Wyczekałeś, dostrzegasz, jak Berry dobiega do przeciwnika i rzuca zaklęcie i uderza go.
Przerywa. Uderza go.
Przeciwnik przerywa ten dudniący dźwięk.
Staram się go unieruchomić, żeby został sparaliżowany. Mam takie zaklęcie.
Mhm.
Na tej zasadzie, żeby go przytrzymać. W tym samym czasie mówiąc Beremu, zajmę się nim, wracaj pomóc kompanom. I on jest mój.
Mhm. Mhm.
Dobra.
Masz takie zaklęcie, tak?
Tak, unieruchomienie potwora.
Dobra.
Powiedzmy do 4 celów.
Rzucaj na krąg antymagiczny, musisz rzucić na wolę, żeby rzucić to zaklęcie.
To jest do 4. Na krąg magiczny.
Mhm. Bo zaklęcie wchodzi w zasięg kręgu antymagicznego.
20 na kości.
Okej. Zaklęcie wchodzi w działanie.
Okej. Okej.
I to jest co, korona obłędu?
Nie, to jest unieruchomienie potwora. On jest sparaliżowany, on jest po prostu...
A, okej.
Ja chcę cały czas, żeby on był taki spętany.
Co jest w opisie?
No ale to jest potwór.
No.
Co jest w opisie? Czytaj opis.
Sparaliżowany.
Cały.
Przeczytaj <laughs> opis cały.
Unieruchomienie potwora. Wybierz do 4 celów. Każdy z nich musi wykonać rzut obronny na wolę.
Jest tylko celów. No dobra, no.
4 celów, więc tym bardziej 4 celów, on jest tylko jeden.
Mhm.
Skupiam całą swoją siłę tylko na nim, żeby był sparaliżowany.
I rzucam na wolę, tak? To jest którego poziomu zaklęcie?
Z piątego, więc musisz wyrzucić 18. Nie udaje się.
Nie ma opcji. I jest co?
Dobrze.
Sparaliżowany, tak?
Tak, jest mój.
Dobra. Okej.
Bery, pomóż naszym kompanom, ja się nim zajmę.
I masz drugą akcję.
O już kurwa.
To jest podtrzymywane.
Okej, w trakcie?
Więc póki będzie się koncentrował, póki to będzie działać. I drugą akcję? Masz jakąś? Coś chcesz? Coś?
Jest sparaliżowany. Rzucam na niego koronę obłędu, przerywając unieruchomienie. Nie, albo nie, dobra. Niech zostanie sparaliżowany. Utrzymuję to cały czas. Skupiam się na tym, żeby cały czas był sparaliżowany, dopóki zostanie tylko on.
Dobra. Dobra. Okej, nie ma problemu. Dobra, więc Mag rozpoczyna swoją turę. Dobra, jestem sparaliżowany. Krąg antymagiczny działa.
Czyli nie możesz ruszać rękoma, ani wypowiadać zaklęć językiem, bo jesteś...
Mhm.
Więc generalnie to...
Generalnie z Pento są jeszcze różne inne rzeczy, jak na przykład zaklęcia bez gestów.
Chyba że jak ruchy robaczkowe jelit ci działają, to co najwyżej możesz się zesrać.
Dokładnie.
<laughs>
Jako zaklęcie bez gestów rzucam planarne przejście. Okej. 28 na wolę. Więc udaje mi się rzucić zaklęcie w kręg. Tam jest, nie, tam jest co, że rzucane zaklęcie, czy wchodzące... Bo nie wiem, czy nie mogę...
Rzucane w kręgu.
A, rzucane w kręgu.
Planetarne przejście jest generalnie takim zaklęciem
Dobra.
Lub wchodzące w jego zasięg.
umysłu, że on w myślach sobie mówi planetarne przejście.
Nie, ale można rzucić zaklęcie bez gestów.
Tak, i bez mowy, bez języka? Czyli w myślach, tak powiedzmy, że w myślach, tak?
Tak, no bez gestów. Tak. Tylko że ono jest wtedy rzucane jako z wyższej komórki dużo, no nie? Na tej zasadzie.
Okej.
Więc musisz mieć też komórkę gdzieś tam, żeby być w stanie coś takiego rzucić.
Okej.
Widzisz, Bery, jak pod jego stopami otwiera się jama prowadząca gdzieś w ciemność. Opada.
Nie ma go.
Przejście się zamyka.
Nie ma maga.
Chociaż planarne przejście, ono chyba trwa. To muszę zobaczyć. Dajcie mi podręcznik.
Ja już szukam, spokojnie.
Dawaj mi to! Daj mi to, ja to szybciej znajdę, nie będziemy czekać.
Nie ma opcji. Nie można dawać podręczniku mistrzowi gry.
O, nie pamiętam, jak tu działa. Planka. Okej, tylko że nie wiem, jak to będzie po...
To jest chyba międzywymiarowe przejście? Jezu, jak to
I to działa na zasadzie, że jest otwarte przejście, jego widzę, jak on tam znika?
Właśnie to chcę sprawdzić, wiesz, bo może być otwarte przez jakiś czas, a nie tylko, że ja znikam i ono się zamyka za mną. Właśnie o to chodzi, nie? Koncentracja do 10 minut. Ale mogę to wypuścić w dowolnej sekundzie. Więc w takim wypadku pojawia się po prostu obszar, okrąg, puf, znikam i zamyka się zaraz za mną. Bo to jest koncentracja lub do 10 minut. Więc widzisz tylko portal. Mag spada. Nie miałeś żadnej akcji w tamtej turze, bo wykorzystałeś wszystkie.
Ale...
Mógłbyś go spróbować po prostu złapać jako jeszcze swoją ostatnią akcję.
Został wcymbał, został sparaliżowany i użył zaklęcia.
Możesz rzucić jeszcze jedno zaklęcie.
W trakcie?
No tak, no bo zużyłeś jedną akcję, masz jeszcze drugą. Możesz coś zrobić w momencie, kiedy widzisz, jak przeciwnik znika.
Generalnie nie wiem, ramiona Hadara nie działają w ten sposób, żeby go złapać i wyciągnąć, jak jakieś ramiona raczej zadają obrażenia.
No nie. No. Ale pomogły ci przy wyciąganiu miecza, powiedzmy, więc wiesz, jak to wykorzystać.
Czy Dobra. Wiem, jak to wykorzystać.
Mhm.
Łapią, trzymają. No aczkolwiek jeśli on się teleportuje, to z macek też może.
No może, no tylko że to nie jest teleportacja.
Powiedzmy. Rzucam krąg magii.
Co rzucasz?
Krąg magii. Wybrany typ istot, by teleportować się z kręgu, musi wykonać test charyzmy.
Okej.
I jak widzę go, on jest elfem.
Mhm.
Tak? Wybieram, że to są elfy, że to krąg magii działa bardzo skutecznie na elfy, więc tak jakby to jest też zaklęcie przeciwko mnie. Ja się nie mogę z niego teleportować z przewagą.
A tam nie ma w określeniu przypadkiem, że to, czy to jest dowolnej istoty?
A czekaj.
Bo nie wiem, czy tam nie ma.
Jeden typ. Nie, to nie, dobra, okej.
Wybierasz tylko typ istoty? Tam jest? Czy wybierasz z konkretnych?
Nie, typ istoty.
A, no dobra, dobra.
Typ istoty.
Elfy, spoko.
Typ istoty.
Rzucasz krąg i ja muszę rzucić charyzmę, tak?
Krąg. I charyzmę. Tylko nie wiem, jaki to jest test charyzmy w tym momencie.
To jest mój test charyzmy, tylko kwestia jest w przypadku, jaki masz stopień trudności przy tym zaklęciu.
Przy krągu magii.
No, masz tam stopnie trudności, bo nie wiem, z którego to jest poziomu.
Nie, to jest poziomu... Czekaj, czekaj, czekaj. Poziom trzeci, 16.
Okej.
Rzut na wolę, tak jakby z charyzmy, tak?
Nie, charyzmę, po prostu charyzmę. W sensie charyzmę, że charyzmę.
Ale nie rozumiem, bo ja mam rzut na wolę z poziomu trzeciego, krąg magii, tak?
Jako atrybut, bo tu jest co? Zobacz. No. Te, tworzysz bla bla bla, wybrany typ istoty musi wykonać test charyzmy.
Tak, tak. Charyzmy, dokładnie.
No, bo ty rozkazujesz mu zostać. No nie?
Tak, tak jakby.
A on musi się oprzeć rozkazowi. To nie jest rzut na wolę, że ty go kontrolujesz, tylko że musi wykonać twój rozkaz jakby, nie?
To znaczy bardziej to jest... O, aha.
Zawahać się jakby.
Nie? To jest coś takiego, nie?
Podjąć działania.
No,
Że zmuszasz go swoją bytnością do tego, żeby on się zachował w taki, a nie inny sposób.
Ale jaki jest próg tej charyzmy?
17. Taki jak masz w stopniu trudności zaklęcia.
no ty masz stopień trudności, a on rzuca...
Tak, a ja rzucam przeciwko temu.
No, z charyzmy. Na charyzmę.
Czaisz? Tak jak rzut obronny na wolę, wytrwałość czy cokolwiek.
Ile, ile?
17.
Udaje ci się.
Okej. Więc znikam. Okej. To jest przeciwnik, więc jego... Na razie go wykreślam. W kółeczko. Tamten został rozwalony. Widząc całą tą sytuację, dwójka przeciwników, którzy w tym momencie zmierzali w kierunku chaty, rzucaj spostrzegawczość. Bo słyszeć słyszysz normalnie, a spostrzegawczość odzwierciedla też twoje słyszenie.
11, nie. 9, 14.
Okej. Słyszysz coś w rodzaju, że elfka krzyczy krzyczy. Mówi w zasadzie głośniej do swojego towarzysza. Dalej. Zbierajmy się stąd. Nie przetrwamy długo. Wrócimy jeszcze raz. I dylają gdzieś totalnie w ciemność. O. Uciekają w ciemność. O, nie, nie, nie. Okej. 19. Nie jesteś w stanie usłyszeć, w którym kierunku wybiegają. Rzucaj Xerosie i Subilusie na spostrzegawczość albo sztukę przetrwania. Chociaż nie, no spostrzegawczość, bo tutaj czysto ciekawie.
24. 24.
Okej.
13.
Dobra. Widzisz, jak elfka splata zaklęcie i coś krzyczy do swojego kompana. Razem uciekają w ciemność. Widzisz dokładnie, w którym kierunku, ale zdumiewa cię prędkość, z jaką się poruszają. Okej. Pokonują jakieś 16 metrów, zanim znikają ci po prostu w ciemności. Przełączasz się na infrawizję i widzisz, jak bardzo szybko się oddalają. W każdej turze pokonując jakieś 20 metrów. Dobra. Więc tą dwójkę. I tu przeciwnicy zostają pokonani. Co robicie?
Nie ma kogo przeszukać, bo się powysadzali debile.
Wracamy do chatki.
Trzeba się trochę pozbierać do kupy.
Jeden zginął.
Dwóch.
Co? Dwóch zginęło?
Dwóch? Dwóch zginął.
Mhm.
Trzech
Trzech.
Trzech.
nawet. Trzech. Trzech, no.
Nie, ja wiem, że ten przy mnie zginął.
O. <laughs> Okej.
Bo mnie ochlapał.
W tej samej chwili księżyc
Planetarne przejście? Co się nazywało tam to zamknięcie?
znowu staje.
Zaklęcie? Co on uciekł?
Tu jest brama.
Między
Wymiarowa.
magiczne wrota bodajże. Tak się tutaj to nazywa. Okej.
Właśnie może
Może. A no.
Okej. Planeta, magiczne wrota działają w ten sposób, że tworzy dwa portale. Jeden stworzył pod nich, drugi 150 metrów od niego.
Mhm.
Więc generalnie mamy szansę nadal go zlokalizować. Tym bardziej, że to jest zaklęcie z wysokiego poziomu. On był już otumaniony, on nie będzie w stanie uciec. 150 metrów Xeros jest najszybszy, żeby go dorwać.
A w którą stronę mam biec?
Trzeba to zlokalizować.
No.
Myślisz jakiś, że zaraz się dowiemy.
Gdzie mam popierdalać? W kosmos?
Dobra, dobra.
Znaczy no widziałeś gdzieś kierunek, no nie? No, ciężko powiedzieć, ale na pewno była to bardzo zorganizowana grupa.
No, na pewno. Teraz pytanie.
Możemy generalnie
Hmm?
A mi nic nie zrobili.
wyczuć magię. Byłem przy tym.
<laughs> Obroniłem świat.
Nie mogę wyczuć drugiego portalu, gdzie było
Nie ma opcji.
No.
150 metrów.
Fizycznie nie jesteś w stanie.
Xeros, infrawizja, nic.
No to widział.
Poczucie, nie, widział, że zniknął. Nie widział gdzie.
Nie, widział tylko elfkę. W ogóle nie patrzył w tą stronę nawet, więc tu...
No, ja w FK tego gdzieś tam popierdolili.
No.
Bardzo szybko.
Jedyne co, no to Berry widział go tylko tak prawie, że twarzą w twarz.
Aha. I popierdolili, tak?
Mhm.
Kierunek? Północ, południe, wschód, zachód, Pengram, Karweskar, Westfal.
Gdzie nieokreślony.
Księżyc znowu staje się widoczny, a chmury rozpraszają się. Zaklęcie ma 120 metrów, więc mogło być dalej podtrzymywane, no ale nie jest. Nie? Więc jeżeli już, to jest maksymalna odległość, czyli te powyżej 120 metrów na pewno drugie przejście zostało otwarte. Las znowu się uspokaja.
A kurwa.
To zrobimy sobie 5 minut przerwy.
Mhm.